Cześć, witajcie moi drodzy, witam was ponownie w Zagrajmy w The Talos Principle. Właśnie wyszliśmy z pierwszej jakby komnaty, nie zdobyliśmy niestety gwiazdki, co mnie boli, bing. O Jezu, przechodzę przez to. Ale zapewne kiedyś udałem się w poszukiwaniu gwiazdek. Co my tutaj mamy? Brakuje nam jednego elementu. Są takie magiczne, fajne pryzmaty. A, się tutaj strasznie powoli poruszam. I tu mamy kostkę. Świetnie, dostaliśmy już informację. Cóż, moi drodzy, zatem ruszamy do drugiego pomieszczenia, gdzie mamy do zdobycia biały, kurde, już tak, już kolorów nie odróżniam. Zielony sigil L, żółty sigil L oraz zielony sigil takie Z oraz gwiazdkę. Czyli będziemy mieli pierwszy sigil do tej kostki i dwa sigle do wyjścia stąd. Zatem wchodzimy. Zmniejszyłem troszeczkę.
Zawrzyjmy pakt. Te światy należą do ciebie i możesz swobodnie się po nich poruszać i podporządkować swojej władzy. Ale do wielkiej wieży wejść nie możesz.
Jakie wielkie wieży?
W dniu, w którym to uczynisz, umrzesz.
Trudno. Dobra, tutaj nam mryga. O, zobaczcie, to oko na przykład się przesuwa. Dobra, zobaczmy, co ma terminal do powiedzenia. Lista. Dostęp. Aby uzyskać dostęp do funkcji sieciowych, użyj polecenia dostęp do portalu komunikacyjnego. A biblioteka jest aktualnie niedostępna, zasoby systemu są przekierowane do obsługi przechodzących komunikacji sieciowych. Dobra, dostęp do portalu komunikacyjnego. Błąd, sieć niedostępna. Zrobi nieznany błąd. Uruchomić program rozwiązania problemów? Jasne. Wczytywanie Miltona. Twoje pytanie o asystencie biblioteki Milton. Program ABM, czy asystent biblioteki Milton, został zaprojektowany w celu ułatwienia użytkownikowi interakcji z zasobami biblioteki. System jest wyposażony w intuicyjny interfejs z wbudowaną funkcją ludzkiego języka, zapewniający dostęp do szerokiego wachlarza funkcji sortowania i rozwiązywania problemów. Całkiem fajny system, muszę przyznać. Rozwiązanie problemów, panie Milton. Myślę, że potrzebujesz pomocy odnośnie dostępu do funkcji sieciowych. Najczęstszą przyczyną problemu z siecią jest brak wystarczających uprawnień związanych z kontem. Aby potwierdzić swoje uprawnienia, wprowadź hasło administracyjne. QWERTY?
Nieprawidłowe hasło. To co? Administrator wtedy. Nie. Nie ufaj nikomu? Nie pamiętam, czy chcesz przerwano logowanie z powodu zbyt wielu nieudanych prób uzyskania dostępu do konta. Czy chcesz stworzyć nowe konto administratora? Jasne. Aby zapobiec nie Wow, ej, mi to zwolni. Aby zapobiec nie powołanemu dostępowi do funkcji administracyjnej, system musi sprawdzić, czy jesteś robotem. <laughs> Czy nie jesteś robotem. Wczytywanie programu. Zostaniesz poproszony o odpowiedź na serię pytań. Zgodnie z wymogami przepisów o ochronie danych musisz wyrazić zgodę na wykorzystanie swoich odpowiedzi do stworzenia obszernego profilu psychometrycznego. Dane związane z odpowiedziami zostaną natychmiast usunięte. Twój profil będzie dostępny wyłącznie dla innych administratorów. Generowanie części pierwszej programu certyfikacji 1. Część pierwsza gotowa. Wypełnij wszystkie pola, odpowiedź szybko i instynktownie. Czas również podlega ocenie podczas testu. Czy chcesz rozpocząć? Jasne. 3, 2, 1, go. Pytanie. 2 plus 2. Oczywiście 4. Wolę 8. Pytanie 2. Jaka jest twoja subiektywna reakcja na to zdjęcie? Zadowolenie. Które słowo najlepiej opisuje osobę? Istota ludzka, istota oparta na negatywnych emocjach, system rozwiązania problemu. Zwierzę myślące racjonalnie, obywatel. Istota ludzka. Idziesz przez pustynię i spotykasz spragnionego wędrowca. Człowiek jest bardzo odwodniony, masz przy sobie wodę, ale nie wiesz, jak daleko jest do oazy. Oddaj mu połowę wody. Odpowiedź została przyjęta. Część pierwsza procedury certyfikacji została zakończona. Po wygenerowaniu części drugiej otrzymasz powiadomienie, aby wyjść, wciśnij dowolny klawisz. Zamykanie sesji technicznej, gotowe, znów sesję, lista. <clears throat> Obrad. Dobra, mamy kolejne. 260 przed naszą erą. Zasada Talosa. I, A, N. Lecimy po kolei. Frank Nagatai. Od Franka Nagatai do Milesa Nagatai. Dan Nagatai. Temat Ian. Mój pierwszy dzień w Instytucie Noematyki. Boże, co to jest? Stosowanej. Nie wiem, co to jest. Jak coś wiecie, napiszcie mi. W drodze do pracy jestem przerażony. A jeżeli mnie nie polubią? A jeżeli oni wszyscy tam są geniuszami, a ja jestem tylko bufonem? Może tylko zażartowali, że pozwolą mi tam pracować. Z drżeniem wchodzę do środka, a zaraz przy wejściu widzę naturalnej wielkości plakat z Jeffem Goldblumem. Co jest? A potem dociera do mnie Instytut Noematyki Stosowanej. Angielski skrót to EAN. Dr Ian Malcolm z Parku Jurajskiego. Jeff Goldblum. <laughs> Nieźle.
Pojawia się uśmiechnięta doktor Sarabhai i mówi, gdy powstał instytut, szukaliśmy jakiegoś fajnego skrótu. I Inan, Iapn, Inapno, to wszystko brzmiało głupio, ale nie chcieliśmy, żeby to było po prostu Ian. Ale nie chcieliśmy, żeby to był po prostu Ian, ponieważ jest to imię. Wtedy ktoś rzucił żart, że może użyjemy imienia Jeff. I tak już zostało. Oficjalna nazwa to Ian, ale jeżeli usłyszę, że ktoś mówi o Jeffie, to nasza wewnętrzna nazwa. Tak więc, co sobie myślisz? Ci przeklęci... Tak wiem, co sobie myślisz. Ci przeklęci mózgowcy. Po tej rozmowie już się tak nie bałem. No widzisz. Czyli jaki jest wniosek? Nie warto się stresować. Dobrze. A ten analiza. HTML to jakaś strona internetowa. Użytkownik Alex 16 dodał 4 wpisy. Uwaga. Pierwsze zdanie powieści. Obudziłam się w dziwnym miejscu i nie pamiętam niczego. Oznacza coś więcej niż tylko początek kolejnej tajemniczej historii z amnezją w tle. Nie powinniśmy jednak posuwać się zbyt daleko i odczytywać całego dzieła jako alegorii, a raczej potraktować główny wątek narracji w sposób dosłowny i nie wiadomo. Uwaga druga. Nie dysponując odpowiednią wiedzą o naturze świata, jesteśmy zmuszeni, by opierać się wyłącznie na słowach innych oraz tym, co mówią nam zmysły, subiektywne, ułomne i ograniczone. Ciąg liczb. Rzeczywistość społeczna, wiara i rzeczywistość obiektywna, materia, wchodzą ze sobą w konflikt. No, dosyć głębokie takie przemyślenia. Uwaga trzecia. Kiedy w rozdziale 16 drugie przebudzenie w ogrodzie Artemis, bohaterka pyta swojego mentora o... Uwaga. Uwaga numer 4. Dokładniejszą interpretację można uzyskać jedynie dzięki syntezie. No, takie coś ciekawe. I została nam ostatnia zasada Talosa. <clears throat> Przepraszam. Archiwum. 260 F12 przed naszą erą. Straton ze Stagiry. No Jezu. Niezależnie czy prawdą jest, że to Dedal zbudował gigantycznego Talosa. Albo, jak mówią inni, był on dziełem samego Hefajstosa. Możemy być pewni, że został wykonany z brązu i miał pojedynczy kanał żylny, w którym płynęła substancja przypominająca krew. Może ichor? Cholera wie, no krew bogów, tak?
Albo, nie wiem, co to mogło być. No mniejsza. Niektórzy utrzymywali, że była to rtęć. Z kolei według innych była to eteryczna ciecz na wzór płynącej w żyłach bogów. No właśnie. Czyli ichor. Czerpię tutaj troszeczkę z Percy'ego Jacksona takich informacji. Utrata tej cieczy powodowała jego śmierć, tak jak u człowieka, który umiera na skutek wykrwawienia. Czy nie możemy zatem powiedzieć, że Talos, którego stworzono jako maszynę lub zabawkę, miał wszystkie najważniejsze cechy człowieka? Poruszał się zgodnie z własną wolą, umiał mówić i rozumiał, co do niego mówiono. Miał chęć i pragnienia. Według opowieści o Argonautach to właśnie one stały, chyba tutaj powinno być, się przyczyną jego zguby. Jeżeli zatem maszyny miałyby wszystkie cechy człowieka i zachowywały, to jest znów błąd jest, się jak człowiek, prawdopodobnie zgodnie z zasadami natury, jedynie wymyślnym planem jej konstrukcji oraz interakcją pomiędzy materiałami. Co kurde? O, chwila, bo zaraz się zgubię. Jeżeli zatem maszyna miałaby wszystkie cechy człowieka i zachowywała się jak człowiek, powodowana zgodnie z zasadami natury, jedynie wymyślnym planem jej konstrukcji oraz interakcją pomiędzy materiałami, z której byłaby zbudowana, czy nie oznaczałoby to, że człowiek również należy, że człowieka także należy uznać za maszynę? Pozostaje to w sprzeczności ze wszystkimi szkołami metafizyków, chociaż nawet najbardziej uczciwy filozof nie może żyć bez krwi. Interesujące. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o to. Mamy nowe teksty. Fajnie. Nie wiedziałem, że to jest coś takiego. Tam mamy coś, od razu sobie po to skikniemy. Wygląda w ogóle jak jakiś starożytny amfiteatr.
Gdy byłam małą dziewczynką, jedna z nauczycielek, pani Higgins, kazała nam zrobić kapsułę czasu i napisać listy do przeszłości, abyśmy pewnego dnia mogli sobie przypomnieć, jacy byliśmy w czasach dzieciństwa. Wydawało mi się to głupie i nie zrobiłam tego, czego bardzo żałuję. A zatem chyba zrobię to teraz. Zakopię je w archiwum, a nie pod drzewem. Nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek je odnajdzie, ale wydaje się ważne, aby mówić i myśleć tak długo, jak to możliwe.
No, dosyć fajne, ciekawe. Czyli to są jakby co, jej wspomnienia?
O, zobaczcie, podobne miejsce, z którego myśmy przyszli, prawda? A to jest interesujące, w ogóle to jest jakaś wyspa. Pozwiedzamy sobie troszeczkę, wiecie? Tam jest też jakieś kolejne miejsce. Wow. Zmniejszyłem też troszeczkę anty-aliasing na mniejszy, że tutaj to mi nieźle daje po zasobach. No, w ogóle to wygląda jak jakieś takie starożytne... Co to było? Jakieś starożytne ruiny miasta. No i przejdziemy się tak troszeczkę, może przyspieszę odrobinkę, żeby was tu nie zanudzać. Ale muszę przyznać, że wygląda to kurde kozacko. O proszę, tutaj coś mamy. Coś dziwnego przyszło na świat, coś na kształt zniekształcenia, coś co nie powinno chyba istnieć. Z wnętrza wydobywa się piękny głos. Bob. Ten głos nie powinien tu być, nie jest dziełem projektanta. Musimy unikać takich anomalii, bo w innym wypadku rozprzestrzenią się i podważą strukturę naszego świata. Wiara. Czyli co? Jesteśmy w jakimś wirtualnym świecie?
Na początku były słowa i słowa stworzyły świat. Ja jestem słowami, słowa są wszystkim. Tam, gdzie kończą się słowa, kończy się świat. Nie możesz iść naprzód, gdy przestrzeń nie istnieje. Powtarzam. Na początku były
A, czyli nie możemy tam wejść. No i ciekawy mechanizm powstrzymania, chociaż jestem ciekaw, co się stanie, jakbyśmy tam dalej poszli. Lecz wolę tego nie sprawdzać, szczerze. Tutaj coś jest, bo to tak wygląda na taki ukryty troszeczkę obszar. Nie wiem, tu jest ta brama. Wow, no trzeba przyznać, że twórcy to się kurde postarali tutaj z tym. Czy tutaj freski? Wow, no po prostu, no szczerze wam mówię, jestem kurczę w szoku. Jak to pięknie wygląda. Tu jakieś schody, coś tu jest? Jakieś więcej wiadomości, cokolwiek? Też troszeczkę szukam tej gwiazdki, wiecie? I zejść na plażę. Kurde no. To jest chyba obszar ten treningowy, bo słyszę, jak ta kulka czy mina się odbija.
Glicze kolejne. Oczywiście też możemy skakać na spacji, żeby nie było, że nie, że nasz robot nie potrafi. A cóż to? O proszę, to jest coś nowego. To jest jakiś kolejny terminal. Co tu mam za wiadomość? Pusta? Przyzwanie biblioteki gotowe. Błąd. Lista. Ludzka maszyna. Kurczę, kolejne do czytania. Dobra. A, się zjadę gardło przy tych nagraniach. Błąd za ten. Nie można wczytać archiwum. Milton John. W dniu, który często wspominam, kiedy po raz pierwszy się przebudziłem i pojąłem, że spoczywam w cieniu kwiatów, nie wiedząc, gdzie się znalazłem. Czym byłem, skąd przyszedłem i jak? Wow, dobra. Ludzka maszyna. Temat numer 3. Pewnego dnia odkrywszy, że nie jesteś istotą ludzką, tylko maszyną. Pewnego dnia odkrywasz, że nie jesteś istotą ludzką, tylko maszyną. Twoje życie było dotąd realne, nikt tobą nie kierował, ani cię nie programował, by zachować się w określony sposób. Twoje fizyczne i psychiczne zdolności są takie same jak u organicznej istoty ludzkiej, ale stworzono cię w laboratorium. Nikt prócz ciebie o tym nie wie. Rodzina i przyjaciele uważają cię za człowieka. Możesz kontynuować swoje dotychczasowe życie i nic więcej i nic nie musi się zmieniać. Jaka jest twoja reakcja? Zwróć uwagę na poniższe kwestie. A. Czy twoja koncepcja samego siebie ulega zmianie? Czy jesteś tą samą osobą co wcześniej? B. Czy zmienia się twoje postrzeganie świata? C. Czy ujawnisz informację innym, czy raczej wolisz zatrzymać ją dla siebie? Dlaczego tak postępujesz? 1500-2000 słów. Ostateczny termin przepada właśnie 26. Nie będzie przedłużenia. Pracę należy dostarczyć za pośrednictwem poczty e-mail lub... Jakaś praca? ARGH rozwiązania. Od Bob Rakowski do 108 odbiorców. Nieźle. Grark. Ci wszyscy spokojni ludzie doprowadzają mnie do szaleństwa.
Czy oni wszyscy nagle zmienili się w Buddę, czy co? Nie miałem pojęcia, że świat ma takie pokłady spokoju. Chociaż ci bawiący się w Gautamę w ostatnich swoich dniach przynajmniej mają realistyczne podejście. Wiecie, co jest jeszcze gorsze? Ci paranoidalni popaprańcy budujący bunkry i zbierający broń. Co oni chcą zrobić? Wystrzelić coś tam? Chociaż muszę przyznać, że ogólna reakcja wyglądała lepiej niż przewidywałem i piękno człowieczeństwa mogłoby mnie nawet wzruszyć, gdybym nie był zrzędliwym <laughs> starym dziadem. <laughs> Ale ta niewielka grupa idiotów po prostu psuje mi ostatnie dni życia. Czy co, jakiś kataklizm, cokolwiek? Piszę to dlatego, ponieważ nie chcę wierzyć w scenariusze pozbawione rozwiązań. Jeśli wszyscy razem zaczniemy się zastanawiać, co możemy coś wymyślić. To byłoby szalone, ale lepsze szaleństwo niż śmierć. Akurat szaleństwo wychodzi nam najlepiej na tej planecie. Coś w tym sumie jest. Wyjście. I mamy kolejne rzeczy. Kapsuły czasu. Fajnie, że takie te logi mamy. Więc, jak widzicie, warto tu się rozglądać. Warto czytać różnego typu rzeczy. Na przykład ten terminal był inny niż te na początku, czyli co, jakiś peryferia, coś ukrytego. Tu coś jest? Wygląda. Są w ogóle jakieś kraty. Ej! Chodź tu! Czekaj! Ej! Nagranie jakieś. Żeby ktoś... Ej! Halo! Ej! No dobra, się wystraszyłem. What? Co to było? Skąd on się tam wziął? Czy był efekt tamtego terminalu, że go tak tam podniosłem? Poczytałem tamte informacje? Jestem w ciężkim szoku. Nie wiedziałem, że coś takiego tutaj jest. Wow. No. Autentycznie. Dobra, wróciliśmy do tego punktu. Zostało mi troszeczkę nagrania, więc może chociaż jedno rozwiążemy. A pójdźmy do tego zielonego. Strażnicy musieli oszaleć.
Spokojnie. Dobra, na pewno będę musiał to jakoś tam wyciągnąć. Zobaczmy dalej, co jest. Wow, dobra. Uuu, to nie będzie proste. Jezu, wow. Dobra. Udało się go powstrzymać. Dobra, ciebie sobie zatrzymam, kolego. Dobra, zatrzymujemy tego pana. Biegniemy po ten zakłócacz. Ja ciebie zatrzymam, ciebie wezmę. Dobra. Otwórzmy sobie. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. A, tu już jest sigil. Off.
Dobrze. Uczysz się, jak ci przykazano. Ale wyborów musisz dokonywać samodzielnie. Nie będę wskazywać ci drogi, chyba że okaże się to konieczne.
Tu jest jakaś wiadomość jeszcze, tego chyba nie czytaliśmy. Nie wiem, co to za miejsce i chyba nikt inny też nie wie. Nie pozostaje nic innego, jak iść naprzód i zapisać wszystko, co napotkam. Owca. Interesujące, dobra. Chodźmy po ten sigil tutaj. To czytałem? Tak, to czytałem. Dobra, wchodzimy tutaj. Sala okien. Dobra, tak. Coś tutaj jeszcze jest? Nie, tu nic więcej nie ma. Zakłóćmy teraz to jeszcze raz. Przenieśmy, bo tu nie możemy oczywiście z nim przejść, bo nam nie pozwoli.
Zakłóćmy tamto. I czyżby o to chodziło? Kolejne glitche. Coś tutaj ciekawego? Jakieś informacje, jakieś kody QR. Ja się tak rozglądam, patrzę właśnie, czy coś ciekawego jeszcze tutaj może jest. Dobra, mamy sigil. I to jest ostatni. Mamy wszystkie cztery sigile, żeby otworzyć główne drzwi. No tu nic nie ma. No i cóż, i wychodzimy. Nic więcej tutaj nie pozostaje. Został tutaj do wzięcia jeszcze jeden sigil, ten żółty, po który od razu też się zabiorę. A, proszę. Drzwi są zamknięte. Ciekawe, jak tam się dostać. Czy jest w ogóle jakaś... Tu nie. No, nie, tutaj też nie. Nie mamy, kurczę, kluczy tutaj. Chyba. Może gdzieś na tej mapie są klucze. Jeżeli ktoś z was grał i wiecie, dajcie znać. Tam jeszcze jest coś napisane. Tak, wiem, chodzę i sprawdzam. Nie wiem, czy dokumenty w terminalach to jedyne pozostałości większego archiwum. Czy też zostały one precyzyjnie stworzone, by przekazać jakąś ukrytą prawdę. A tutaj teraz coś się chyba otworzyło. A nie, to jest ten. Tutaj też była próba. Ale zostało to zniszczone. No proszę. Dobrze, chodźmy po ostatni sigil, jaki tutaj jest. Samobójcza misja. A, już wiem, o co chodzi. Najpierw blokujemy to, uruchamiamy wieżyczkę, zabieramy zakłócacz i to. Teraz proszę, co się pięknego stanie. Bum.
Można powiedzieć, że właśnie teraz możemy też wyłączyć. <laughs> Taka fajna, prościutka zagadeczka. Zbieramy sigil, to się powinno otworzyć. No i pięknie, mimo takiego długiego łażenia, gdzieś na mapie jest gwiazdka. Cholera. Mimo takiego długiego łażenia tutaj, czytania tego wszystkiego, udało nam się w parę minut zrobić wszystkie sigile. Bo sigil jest gdzieś po prostu... Jezu, sigil. O, gwiazdka jest ukryta gdzieś po prostu na mapie. No dzisiaj nie ma tego oka, to znaczy, że przeczytaliśmy wszystkie wiadomości. Dobra, wynośmy się stąd. Moi drodzy, drugi chamber został przez nas zakończony, więc w tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, cześć, pa!